Witajcie na kolejnych astromagicznych czytaniach kart Tarota Wybierz kartę. Zapraszam Was na kolejną część z naszej playlisty. Co myśli, co czuje, co zamierza osoba, o którą pytasz. Przygotowałam dla Was trzy grupy kart z sygnifikatorem z wyroczni astrologicznej, który na początku każdej z grup określi, dla kogo jest to czytanie. Wybierzcie grupę, która Was najbardziej przyciąga. Czasówki znajdują się w opisie do tego wideo. Grupa numer 1. Wybrałeś lub wybrałaś Talię Rainbow Tarot. Zobaczmy, dla kogo jest to czytanie. Baran. A więc to czytanie może być dla osób spod tego znaku, ale bardziej wydaje mi się dla tych z Was, których ta osoba, o którą pytasz, jest spod znaku barana. Jeżeli znak tutaj nie rezonuje, to to czytanie będzie dotyczyć albo kogoś z silnymi pozycjami planet w tym znaku, lub tej właśnie osoby, o którą pytasz, albo sytuacji, w której rezonuje energia przypisana do tego znaku zodiaku. A jest to znak, który słynie z odwagi, niezależności, ognistego, porywczego temperamentu. Sądzę, że osoba, o którą pytasz, charakteryzuje się takimi cechami. Jest porywcza, bardzo taka do przodu. Ma ognisty temperament i potrafi tracić panowanie nad sobą. Jest też prostolinijna, może czasem zbyt bezpośrednia lub obcesowa. Zobaczmy więc, co myśli o tobie. Odwrócona piątka pucharów. To jest karta, która mówi o pogodzeniu się ze stratą, o wyjściu z jakiejś rozpaczy, cierpienia po stracie, wyjściu z żałoby. A więc to czytanie na pewno jest dla osób, które albo rozstały się z kimś i są teraz w fazie poznawania nowego, otwierania się na nowe, albo jest to sytuacja związana z powrotem po rozstaniu. W pierwszym przypadku ta karta mówić będzie o tym, że ta osoba bardzo chce atakować z romansem, zdobywać cię, ale hamuje ją to, co wydarzyło się w twoim życiu. Ma świadomość, że musi działać bardzo ostrożnie, choć przychodzi jej to z trudem. W drugim przypadku sytuacja jest nieco podobna. Ktoś z entuzjazmem podchodzi do reaktywacji relacji, do powrotu, ale hamuje lub frustruje go trochę to, jakie macie za sobą przejścia i że możesz być sceptyczny lub sceptyczna. Trochę emocjonalnie wypompowana, coś się tu przelało. Może nie ma za bardzo jeszcze tej energii szóstki pucharów, która w takim czytaniu jest sentymentalną radością z powrotu. Bardziej tutaj jest wyczuwalne takie zgaszenie emocjonalne, które w obu przypadkach jest rezultatem emocjonalnych przeżyć związanych z wcześniejszą stratą i procesem godzenia się na nią. To wyczerpuje, więc nic dziwnego, że nie masz może takiego entuzjazmu i takiej energii do tej relacji, jak twoja osoba. Zobaczmy, co ta osoba czuje do ciebie.
Odwrócona trójka pucharów. No i znów tutaj mogą być, powiem, różne scenariusze. Jeśli masz za sobą jakieś doświadczenia w miłosnym trójkącie, jeśli była jakaś zdrada i to jest powrót po zdradzie, no to tutaj te uczucia będą wskazywać na wyjście z energii szukania sobie dodatkowych bodźców i atrakcji i jakąś decyzję, że chce się być może skoncentrować na tej relacji. Ale tutaj chciałabym zaznaczyć, że po trójce pucharów następuje czwórka, która nie jest kartą entuzjazmu. Wręcz przeciwnie. To jest jakby następstwo emocjonalne po stanie trójki kielichów. Coś się przejadło, zbrzydło, mamy tego wszystkiego dość. Ale jednocześnie wpadamy w apatyczne stany, brak motywacji, brak energii w życiu, taki marazm. Odwrócona trójka kielichów w tym kontekście mówi o tym, że ta osoba przeeksploatowała się w energii uciech i może imprez, może różnych romansów i chce teraz spróbować inaczej. Spróbować z tobą. Jeżeli to jest nowa osoba w twoim życiu, to myślę, że ta energia jest podobna. A dochodzi tutaj aspekt podejrzliwości z twojej strony. Ta osoba to wyczuwa i też ma taką energię, więc nic dziwnego, że ty masz jakieś obiekcje. A zatem bije z tej karty jakaś powściągliwość albo świadomość konieczności powściągnięcia swoich instynktów. Ogólnie ta osoba wie, czuje, że musi trochę wyhamować z innymi atrakcjami życiowymi, jeśli chce relacji z tobą. Decyduje się na to i jest obecna. Zatem zobaczmy, jakie ma zamiary wobec ciebie. Paź monet. Ok. Więc małymi kroczkami chcę zaoferować Ci jakąś stabilność, coś powoli budować. Na razie przynosi jakieś małe cegiełki, tyle na ile ją lub go stać. Myślę, że możesz oceniać, że to jest jeszcze niewiele, bo ta energia pazia jest delikatna. Ta osoba chce się postarać. To jest paź, więc bardziej na razie chce niż faktycznie jeszcze robi. Patrząc na te wszystkie karty, muszę powiedzieć, że jest tutaj też sporo pokory. Ta osoba ustawia się w nieco podrzędnej pozycji w waszej relacji, trochę na zasadzie zrobię, co będziesz chciał, co będziesz chciała, tylko mi zaufaj, proszę. To wszystko, co przygotowałam dla tej grupy. Dziękuję Wam za odwiedziny na naszym kanale i zapraszam na stronę astromagia.pl oraz na kolejne astromagiczne czytania. Grupa numer 2. Wybrałeś lub wybrałaś talię Hermetic Tarot. Zobaczmy więc, dla kogo jest to czytanie. Koniunkcja. To czytanie jest skierowane dla osób, które od jakiegoś czasu się spotykają z kimś i chcą, aby rozwinął się z tego związek. Najbardziej taka energia uderza z tej karty właśnie. Raczej nie wydaje mi się, by to było skierowane do osób, które są w związku już są właśnie w związku. Koniunkcja mówi o wejściu w połączenie, w jedną synchroniczną energię. Ten aspekt wchodzenia w jedno miejsce razem jest tutaj energetycznie najbardziej istotny i wyczuwalny. To moment kompatybilności, łączenia się na wspólnym polu. Może dotyczyć nadziei lub planów na wspólne zamieszkanie, na życie w formalnym związku lub oficjalnie właśnie jako para. Zobaczmy więc, co myśli o Tobie i o tej relacji osoba, o którą pytasz. Odwrócona siódemka pucharów. Tutaj widzę jakieś wyjście z niejasności, z jakiegoś zamieszania. Jeżeli spotykaliście się do tej pory na zasadzie randek bez zobowiązań, to ta osoba widzi, że ten czas dobiegł końca i potrzebna jest deklaracja. Może jeszcze nie jakiegoś wielkiego kalibru, ale określenie statusu związku po prostu. I tak tutaj odczuwam, że zwyczajnie wyłączności na siebie. Ta osoba widzi, że to jest konieczne, aby dalej razem się spotykać, albo to wypowiedziałeś, albo wypowiedziałaś i tego jasno oczekujesz, albo zacząłeś lub zaczęłaś się wymykać tej osobie i wysyłasz taki sygnał, że na tym etapie oczekujesz już rozwoju w jakimś określonym kierunku. W każdym razie jest tutaj jakiś konkret. To jest moment, właśnie teraz jest ten moment, w którym minęło trochę czasu, by wiedzieć, kim dla siebie potencjalnie dalej możecie być. Czy ta kompatybilność jest, czy jest Wam dalej ze sobą razem po prostu dobrze. Zobaczmy, co ta osoba do Ciebie czuje. Trójka kijów. No więc obawiam się, że to jest sytuacja, w której osoba ta chyba nie bardzo chce się jeszcze zdeklarować, a więc jeżeli czujesz, że coś jest na rzeczy, że ktoś tu się ociąga, masz podejrzenie, że może nie być na to chęci i nie wiesz na przykład, czy zaczynać taką rozmowę, to to jest niestety potwierdzenie, że intuicja dobrze Ci podpowiada, że ta osoba nie ma za bardzo chęci, by zrezygnować z różnych opcji, jakie ma w życiu, jakie wskazuje odwrócona siódemka pucharów, która mówi w kontekście tej trójki kijów, że związek z Tobą oznacza rezygnację z innych opcji spędzania czasu, na które ta osoba raczej tutaj nadal liczy. Ta osoba jest w miejscu, w którym równie ważne dla niej są inne bodźce i inne zainteresowania. Ma też jakieś plany. I trójkowa energia podpowiada mi w kontekście wcześniejszych kart, że one nie są związane z Tobą, są raczej poza tą relacją. Zobaczmy więc, co jeszcze ta osoba właściwie zamierza. Dziewiątka monet. No tak, kochani, ta osoba chce pozostać niezależna. To jest karta singla, to jest karta osoby, która nie chce zobowiązań. Chce grać na siebie, pracować na siebie. Chce czerpać z życia korzyści, ale jest skoncentrowana na sobie, a nie budowaniu czegoś z kimś. Nie jest na to gotowa w tym momencie, więc jeśli tego potrzebujesz, to może być informacja, że na ten moment lepiej będzie pozostać w luźnej relacji i dać sobie czas, by to się rozwinęło.
Ale jeśli uważasz, że jak dla Ciebie to trwa zbyt długo, może to być sugestia, że pora zadbać o siebie i o to, by jednak przyciągnąć osobę, która będzie spełniała Twoje standardy, bo tutaj będzie granie na siebie, a nie związek w najbliższym czasie. To wszystko, co mam dla tej grupy. Dziękuję za odwiedziny na naszym kanale i zapraszam na naszą stronę astromagia.pl oraz na kolejne astromagiczne czytania. Grupa numer 3. Wybrałeś lub wybrałaś talię Sun and the Moon Tarot. Zobaczmy, dla kogo jest to czytanie. Pierwszy dom astrologiczny. A więc tutaj jest mowa o tym, jak pokazujemy siebie światu. To energia jaźni, ascendentu, to jest pierwsze wrażenie, odbiór kogoś w relacjach. Może więc dopiero się poznaliście. Może za bardzo skupiasz się na tym, jak odbiera cię druga osoba. Ważne jest, że to jest dokładna opozycja do domu siódmego, domu descendentu, który odpowiada za związki i relacje w naszym życiu, więc mam wrażenie, że to jest jakiś początek relacji, w której większe znaczenie dla obu stron będzie mieć to, jak się pokazujemy drugiej stronie. Nawet jeśli nie jest to dla nas paradoksalnie do końca świadome. W początkowych fazach związków to jest etap, w którym jesteśmy nastawieni na własne oczekiwania i łatwo ulegamy projekcjom odnośnie drugiej osoby. Więc jeśli taka energia z Tobą rezonuje, zobaczmy, co ta osoba o Tobie myśli. Paź kijów. Tak, to zdecydowanie jest czytanie dla osób, które prawdopodobnie niedawno się poznały. Ta osoba zdecydowanie jest Tobą zainteresowana. Tu jest pasja, tu jest ciekawość, ta znajomość wydaje się być dla tej osoby bardzo obiecująca. Na pewno dodajesz motywacji i prądu tej osobie. Tutaj jest energia spontaniczności i po prostu zaintrygowania nową znajomością. Chęć do spotkań, chęć do kontaktu, chęć do poznawania, chęć rozmowy, spędzania wspólnego czasu. Ogromna atrakcyjność i przyciąganie. To jest świeża energia, świeży etap. Bardzo pozytywny i napędzający, ale też początkowe stadium znajomości, w którym inspirujesz drugą osobę. W zależności od tego, czego ta osoba oczekuje, bo jednak to jest temat wiodący w tym czytaniu, i po twojej, i po drugiej stronie, ta osoba może być albo zafascynowana taką energią, albo nie traktować tej znajomości jeszcze być może na tym etapie zbyt poważnie. A więc zobaczmy, co ta osoba czuje do ciebie. Król monet. Okej. No więc tutaj jest trochę narracja, ta narracja zaczyna się odwracać, bo może rzeczywiście zmierzać w tym kierunku, że ta osoba nie do końca poważnie traktuje tę znajomość. I uwaga, nie chodzi o to, byś zapewniał lub byś zapewniała tę osobę o swojej wartości. Pamiętajmy, że to jest etap oceny, czy ta osoba, druga osoba jest z nami w synchronicznej energii. I to jest etap oczekiwań i sprawdzania, czy druga osoba się w nie wpasowuje. Ale to nie znaczy, by zmieniać lub zaniżać swoje oczekiwania. Jeżeli jesteś w energii zgodnej z sobą, a paź kijów jest w pozycji prostej i zakładam, że Ty naprawdę z entuzjazmem podchodzisz do tej relacji, ona Cię ekscytuje i Ty się dobrze czujesz w takiej energii, to nie ma powodu, żeby nagle stawać się poważnym i poważną i wszystko traktować ostatecznie, bo też nie wiesz jeszcze, czy chcesz tak tę osobę traktować. To, co tutaj uderzające, to pewna sprzeczność energii, z jakimi podchodzicie do tej relacji. I król monet jest bardzo mocno związany z energią traktowania wszystkich i wszystkiego jako pewien element swojego własnego krajobrazu, jako poniekąd części jego własności. Jeśli mówimy tutaj o kontekście wchodzenia w relacje z określonymi oczekiwaniami właśnie. Ta osoba trochę sprawdza, czy jej pasujesz. Jest tobą zainteresowana, lubi cię, ale na ten moment jest bardzo ostrożna w swojej emocjonalności i zdecydowanie bardzo powolna. Zobaczmy, co zamierza. Odwrócona królowa monet, no właśnie. Nic nie zamierza, póki nie przekona się, że nie jesteś na tej samej częstotliwości, co ona lub on. Zobacz, jaka tu jest dysproporcja. Król i królowa odwróceni od siebie i królowa tu jest w ogóle do góry nogami. Z perspektywy tej osoby na ten moment jesteś atrakcyjny bądź atrakcyjna, ale do siebie życiowo praktycznie nie pasujecie. I na ten moment ta osoba nie chce chyba za bardzo inwestować w tę znajomość. Myślę, że będzie się kontaktować i spotykać, ale na razie nie traktuje po prostu tej relacji zbyt poważnie, nie ufa jej. Jest zbyt mocno w swoich projekcjach na temat tego, kto do niej lub do niego pasuje i czy spełnia określone warunki. To wszystko, co przygotowałam dla tej grupy. Dziękuję za odwiedziny na naszym kanale i zapraszam na stronę astromagia.pl oraz na kolejne astromagiczne czytania.